Ich światem był gniew i przemoc. Aż stanęli twarzą w twarz z prawdą. Dziś są innymi ludźmi. Daniel dziś do więzienia przychodzi jako duchowny, kapelan. Ale jeszcze kilka lat temu był tu jako skazany. Odsiadywał wyrok za napady z bronią dokonywane wraz z grupą, do której należał. Teraz swoje życie poświęca na ratowanie kryminalistów. Robi wszystko, by zawrócić ich z drogi przestępstwa.
Jestem na właściwym miejscu w swoim życiu. Moje życie, będąc duchownym, ma ogromny sens jako człowieka.
Daniel jest wicemistrzem Polski juniorów w boksie. Porzuca jednak dobrze zapowiadającą się karierę sportową i wiąże się ze zorganizowaną grupą przestępczą. Tam czuje się jak ryba w wodzie.
Z każdym dniem przebywania w środowisku przestępczym byłem w stanie zrobić coraz więcej. Byłem w stanie, myślę, że byłem, przy, przygotowywałem się do tego, żeby móc zabić po to, żeby osiągnąć swój sukces. Najpierw to były kradzieże w sklepach, potem to pilnowanie, wymuszanie pieniędzy, yy, straszenie ludzi za pieniądze, żeby kogoś postraszyć, bo ktoś prosił, mówi: Daniel, mam przysługę, pomóż. Nie było pieniędzy, okradało, oszukiwało się rodzinę najbliższą. Chciałem być gangsterem, tak? Marzyło mi się to, co z filmów.
Marzenia Daniela spełniają się. Zostaje gangsterem. Jego życie jednak zatacza koło, zupełnie jak w filmie. Po latach wraca do miejsca, które kiedyś odrzucił.
Mnie nie ma, ja jestem dziś dopiero o jedenastej, bo ja jadę o siódmej rano do Kamienia Pomorskiego.
Do kamienia, po tą osobę.
Po, po, po tą niepełnosprawną osobę.
Dobrze, dobrze. Jeździł B M W, a więc miał skórę, tak, komórę i dobrą furę. I kiedyś, pamiętam, to było już dwanaście lat temu, kiedy taki da- Daniel, to taki, można powiedzieć, filmowy boss jakiejś mafii, chociaż nie wiedziałem, że on gdzieś tam jest zaangażowany w grupę przestępczą. Spotkałem go pewnego czasu i mówię: Daniel, pokazałem, tu jest twoje miejsce. Pokazałem na lokalną społeczność, na kościół. On mówi: pastorze, nie teraz, to jeszcze nie ten, nie ten czas.
Daniel wybiera inną drogę. Drogę, która kiedyś zaprowadzi go prosto do więzienia. Wiąże się ze zorganizowaną grupą przestępczą. Jako znakomity bokser, zdyscyplinowany sportowiec, posłuszny żołnierz jest dla gangu cennym nabytkiem. Szefem grupy jest słynny Pasza. Człowiek, który od dziewięciu lat odbywa swój wyrok. Twierdzi, że został niesłusznie skazany i przez cały czas stara się to udowodnić. Zamykano go jako jednego z najgroźniejszych w Polsce gangsterów. Daniel był pełen podziwu i szacunku dla swojego szefa.
Miałem zaszczyt przez sześć lat być przy kimś, kto, kto po prostu wiedział, czego chce.
Moje zarzuty wszystkie są oparte na pomówieniach Daniela i Mariusza K. Było szereg przestępstw, napady na firmę ochroniarską, napad w Legnicy, napad w Kędzierzynie-Koźlu, gdzie nigdy ja nie jestem na miejscu zdarzenia. To Daniel jeździł do Kędzierzyna-Koźla, jak sam się przyznał. On znał tych ludzi, on jeździł na obserwacje i on w końcu brał w tym wszystkim udział, do czego się przyznał.
Zawsze sobie zdawałem sprawę, że tak do końca mało jest ludzi na tyle odważnych, żeby przycelować i strzelić. Raczej w stresie działamy chaotycznie. Albo się uda, albo się nie uda. Ja tego strachu po prostu nie czułem. Nie czułem, wychodząc naprzeciwko ochroniarzy, którzy bronili czasami pieniądze, nie zostawiali. E, tym jakby zabłysnąłem w, w swojej grupie, że, że, że się nie boję, że, że idę na całego.
Daniel H. zeznał, że on miał swoją grupę. Jest to zeznanie w protokole y, jednej z rozpraw, gdzie na zadane mu pytanie on mówi tak. Ja byłem naczelnym wodzem, dowodziłem, ale on miał swoją grupę, z którą dokonywał przestępstw. Tylko że ja musiałem mu te plany zatwierdzić, zaakceptować. Broń też rzekomo otrzymywał ode mnie, tylko że broń znaleziono u niego. Poza tym w Malechowie to prawdopodobnie, znaczy na pewno zlecił Daniel to, tylko nie wiem, kto strzelał. Tam się chyba przyznali do tego przestępstwa od Daniela ludzie, których ja nawet nie znałem. W naszej sprawie było oskarżonych dwudziestu dwóch, dwadzieścia dwie osoby, z czego z, róż, z różnych części Polski. Ja tych osób nawet nie widziałem wcześniej.
Tak zwany gang Paszy składa się z groźnych i bezwzględnych przestępców. Taki jest też wtedy Daniel. Napadają na konwoje z pieniędzmi. Towarzyszą temu zawsze strzelaniny. Pozycja Daniela w grupie jest mocna. Planuje i wykonuje wzorowo wszystkie akcje, pozyskuje też ludzi do współpracy.
Naszym zadaniem przede wszystkim było wyszukiwaniem e, napadów na konwoje, e, na przewóz gotówki, czy to mm, e, z, z C P N-ów, czy to przewożonych z utargów, e, czy to przewożonych między agencjami ochroniarskimi, e, czy zbierane z totolotków, z totalizatorów, czy z innych rzeczy. Czasami było tak, że ochroniarz, który był w naszej grupie, jeden czy drugi, e, będąc e, na służbie, po prostu pomagał E, nie dopilnowywując pewnych rzeczy.
W Legnicy dochodzi do przestępstwa. Daniel H. poznaje na dyskotece w Mielnie dwie dziewczyny. Dowiaduje się, że mąż jednej z nich pracuje przy przewozie pieniążków. Zbiera gdzieś i konwojuje te pieniążki. Daniel nakłania te dziewczyny, żeby zleciły, wystawiły swojego męża, byłego męża, czy tam męża, bo się rozwodziła z nim i tak dalej. Dziewczyny z nim się kontaktują, z tym mężem i razem wspólnie uzgadniają, że zrobią fikcyjny napad. Ale w końcu dziewczyny się zaczynają bać i usiłują się wycofać z tego zdarzenia. Wtedy Daniel H., Daniel H. co robi? Grozi obydwu dziewczynom, że zrobi im krzywdę, a jak nie, to jednemu, to dziecku jednej z nich. Dziewczyny są przyparte do muru, nie mogą się wycofać, bo się go obawiają. Czyli nie był takim i nie jest taki święty, za jakiego się podaje.
Były strzelaniny, były napady z bronią w ręku, było tak, że ochroniarze się bronili. Nawet wtedy, kiedy oni nie musieli, kiedy oni mogli położyć tą broń, wszystko jakby był zabezpieczony, nie, nie ponieśliby żadnych jakby strat, to w amoku często wyciągali broń. Wychodziliśmy czasami z takich wielkich opresji, że jak wracając i robiąc e, analizę tego, co się wydarzyło, e, zachodziliśmy w głowę, że poszło tyle łusek, a nie było ofiar.
Daniel bierze też czynny udział w porwaniach, wymuszeniach i odbieraniu haraczy. Okrutnymi metodami maltretując i okaleczając ludzi, zmusza ich do uległości. Ból i cierpienie nie robią na nim najmniejszego wrażenia. Traktuje to tylko jako sposób na zarabianie godziwych pieniędzy.
Odbieranie długów, wymuszanie rzeczy, które są czyjeś i musisz wymusić od niego skruchę, złamać człowieka, a czasami człowiek pomimo to, że nie jest w bandytce, potrafi się zaciąć. Żeby przekonać go, że e, musi to oddać, e, trzeba naprawdę bardzo wiele e, zamknąć uczuć, e, zamknąć e, e, sfer, które w człowieku po prostu wychodzą i no do tego, do tego stopnia, aż, aż człowiek nie pęknie. Trochę krwi w swoim życiu widziałem. Myślę, że krew robiła coś takiego we mnie, że stawałem się coraz twardszy. Że człowiek był odporny na to, że jeśli ktoś płakał, że należało po prostu na to brać jakąś poprawkę, nie? Nie ma znaczenia, czy, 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 czy to jest wielki płacz, czy to jest mały płacz.
Odnoszę wrażenie, że był bezwzględny. Po prostu cel dla niego był najważniejszy. Cel uświęcał środki. Yy, nawet zwracałem mu uwagę, bo przypuszczałem, że robi takie, takie rzeczy. Był narzeczonym mojej siostry i powiedziałem, żeby nie zajmował się takimi rzeczami. Dowiedziałem się później, że Daniel planował coś w moim kierunku, żeby coś mi zrobić, że się interesuje jego osobą.
Nigdy nie udało mi się nikogo skrzywdzić na tyle, żeby ktoś zginął.
Ale były osoby po prostu skrzywdzone, które nie tylko przeze mnie, bo w takich rzeczach zawsze bierze kilka osób udział. I czy stałem obok, czy miałem wpływ większy czy mniejszy na dotkliwość tego bólu, zawsze było to samo, nie? Zawsze był współudział, zawsze mieliśmy ten sam cel. Odebrać, zmusić, przymusić.
Daniel działa z grupą przez sześć lat. Czują się bezkarni i mądrzejsi od organów ścigania. W końcu członkowie grupy to głównie byli policjanci i wojskowi. Nie przewidzieli tego, że mogą wpaść, a jednak cała grupa zostaje aresztowana.
Nigdy nasz szef nie nauczył tego, że możemy być złapani. Myśmy się czuli bezkarni. W naszym przekonaniu było to, że szybciej się sami pozabijamy, niż nas policja złapie. Nasza grupa miała zawsze jakiś tam dobry układ od strony szefa z policją, więc nie mieliśmy jakby takich nadzwyczajnych obaw. Nie byliśmy bandytami, których można byłoby ściągać, nie mieliśmy na swoim koncie morderstwa. Najpierw aresztowali jedną osobę, drugą osobę, potem mnie, potem następne osoby. Po jednym napadzie jakby dochodzili do tego, że to grupa jest więcej znacząca. To było dla mnie zawalenie się świata. Ja miałem za dwa miesiące się żenić. Byłem zaręczony z siostrą mojego szefa. Mi się świat przewrócił. Ja miałem bardzo duże pretensje do Pana Boga za to, że jestem w więzieniu i wydawało mi się, że kimkolwiek ten Bóg jest i cokolwiek zrobił, e, niesprawiedliwie zrobił tak, że tam byłem. Myślałem, że to Bóg mnie wsadził do więzienia. Tak sobie to przynajmniej tłumaczyłem, że po prostu Bóg mnie ukarał, nie? I jeszcze wtedy nie, nie cofałem się do tego, że przecież ja chciałem zabijać, nie? Że miałem plan. Myśmy naprawdę mieli takie przygotowane plany, które trzeba było wejść bez maski, zapukać do drzwi, najpierw pierwszego ochroniarza wykończyć, drugiego i wejść do skarbca. I to były rzeczy proste. Kiedy ja się przyznawałem, sam zostałem prawie że postawiony pod zarzutem kierowania grupą przestępczą. To, że byłem w bliskich kontaktach z szefem, nigdy nie dawało mi prawa do podejmowania decyzji. Kiedy siedziały vis-a-vis mnie osoby i zeznawały na mnie i mówiły, że Daniel, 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 e, czułem, że to jest nieprawda. Moje zeznania już były bardziej obroną już tylko siebie. I albo ja dostanę pięć sześć lat, albo e, ktoś, e, albo, albo ja dostanę jedenaście. Pieniądze, które miały być e, wspólne, które miały iść z napadów na e, adwokatów w razie jakichś tam wpadek, bo taka była ewentualność. Ale myślę, że te pieniądze po prostu nigdy nie istniały jako skarbonka. Pomimo to, że mówiło się o nich, to nigdy nie istniało. Nikt nie przypuszczał, że nagle może cała grupa po prostu popłynąć. E, I to chyba spowodowało, że to był taki kamień milowy do tego, że albo Daniel odpowiadasz za wszystkich, albo się bronisz.
Daniel przez dwa lata mnie nie obciążał. Dopiero kiedy Mariusz K. został zatrzymany, napisał do niego grypsy, ustalili wszystkie wersje wydarzeń i na zmianę jeździli do prokuratury i obciążali mnie o wszystko. Między innymi tu jest powiedz, jestem co do tego takiego, co do tego wszystkiego takiego zdania jak ty. Musimy sobie pomóc. A Darek, przepraszam, to chuj z nim. On i cała jego rodzina to fałszywcy, wszyscy w mieście się odsunęli. Przemyślałem to i uważam, że my musimy wyjść. Nie możemy siedzieć tyle co on.
Daniel w więzieniu załamuje się. Legły w gruzach marzenia o karierze wielkiego gangstera. Życie straciło sens. Co dalej? Ile lat tu spędzi? Co z nim będzie, gdy wyjdzie? Daniel dużo rozmyśla. W jego sercu po raz pierwszy pojawia się skrucha i strach.
Kiedy do mnie dochodziły te rzeczy, ja powiedziałem: Panie Boże, ja tak nie chcę żyć. Jeśli mam tak żyć w nienawiści, jeśli mam tak żyć, że nie uda mi się być gangsterem super i nie będę, nie wiem, miał wszystkiego pod dostatkiem, to ja tak nie chcę żyć. Mi się naprawdę wydawało, że to jest droga sukcesu, że przestępstwo, że kradzieże, napady, że to będzie miało sukces. Ten czar prysł, kiedy zobaczyłem ludzi e, siedzących w więzieniu, e, którzy byli zgredami, którzy naprawdę za potężne sprawy siedzieli, za, siedzieli za sprawy Nikosia i tak dalej, e, którzy już dziadzieli, że tak powiem, byli rasowymi przestępcami, rodzili się dla przestępstwa, żyli w przestępstwie, grypsowali, trzymali się zasad, zostawali sami. Po prostu prysł we mnie czar bycia gangsterem. Powiedziałem: Panie Boże, nie wiem, czy to jest moment, czy to jest czas, ale jeśli tak ma być, jeśli mam się obronić, a mam tak nie żyć, to, to ja się przyznam, ale potrzebuję, żebyś to Ty potem resztę już kierował. Mówię, kimkolwiek jesteś.
Daniel coraz częściej zwraca się do Boga. Zaczyna też czytać Biblię. Powoli coś do niego dociera. Opuszczony przez tak zwanych przyjaciół pisze list do pastora. Czas, Piotrze, jaki tu jestem, pozwolił mi na przemyślenie wielu rzeczy. Wiem, jak bardzo oddaliłem się od Boga i jestem tego świadomy, że tu, gdzie jestem, to tylko wyłącznie sprawa Boża.
W przypadku właśnie Daniela byłem bardzo ostrożny na początku i dlatego sobie tak mówię, aha, nawet jak zaczęliśmy pisać listy, wiedziałem, że jest w więzieniu, wiedziałem, że te listy gdzieś są ocenzurowane, przechodzą przez jakąś kontrolę. I tak sobie po ludzku nawet myśląc mówiłem, na pewno gdzieś Dobrze chłopak kombinuje, bo jeśli pięknie będzie pisał, będzie to brane pod uwagę. Tak, do szybkiego, szybszego zwolnienia.
Wiem, że pomimo tego, jak żyłem, o Bogu nigdy nie zapomniałem i Bóg o mnie też nie zapomniał. I dlatego się tu znalazłem. Myślałem, że pozjadałem wszystkie rozumy, ale uświadomiłem sobie, że brnąłem w niewłaściwą stronę. I gdyby nie stało się tak, jak się stało, mogłoby być tylko gorzej. Cały czas modlę się o to, aby po wyjściu nigdy nie wrócić do tego, co było. Wiem, że to zależy tylko ode mnie, a resztą Bóg się zajmie.
Myślę, że to były czasy, kiedy oczyszczenie jakieś duchowe gdzieś przychodziło, kiedy widziałem tą nędzę człowieka będącego w więzieniu. I to, czy on był faktycznie bogaty na zewnątrz, czy on był biedny, czy on był bezdomny, ta tragedia mimo wszystko, to, ta bezradność była identyczna.
W więzieniu Daniel, który już mocno zastanawia się nad swoim życiem, przeżywa szok. W wiadomościach telewizyjnych ogląda materiał filmowy opowiadający o bestialskim napadzie na bank i zabójstwie czworga pracowników.
W banku znaleziono ciała czterech zastrzelonych osób, trzech niespełna trzydziestoletnich kasjerek i strażnika. Bandyci najpierw bili i kopali ofiary, potem zabijali kolejne osoby na oczach tych, którzy jeszcze żyli, by wyłudzić więcej pieniędzy. Ukradli około stu tysięcy złotych. Napadali, myśląc, że pieniędzy będzie ośmiokrotnie więcej. Całą zbrodnię zaplanował jeden z ochroniarzy banku, który zatrudnił się w nim tylko po to, by zrealizować plan. W dniu zabójstwa zamienił się z kolegą na dyżur.
Ja widziałem siebie, ja oglądając to, widziałem, co mogło się wydarzyć. To bardzo mocno wpłynęło na to, że e, otworzyło mi oczy, że jak bardzo daleko brnąłem.
Daniel coraz bardziej zwraca się ku Bogu. To jedyna nadzieja, że z jego pomocą będzie mógł normalnie żyć, że będzie jeszcze człowiekiem. Zaczyna się zmieniać. Wracają uczucia, żal, skrucha.
Sięgnąłem któregoś dnia po Biblię, zacząłem ją gdzieś tam czytać, zacząłem sobie rozważać, zacząłem uczęszczać do kaplicy. Mieliśmy bardzo fajnego księdza, który przychodził, garnął wszystkich do siebie, który e, dawał bardzo e, taki duszpasterski przykład. To stało się w pewnym momencie moją ucieczką. Kaplica, wychodzenie, szukanie. Znalazłem w tym jakiś spokój. Zrobiłem się wręcz, można powiedzieć, religijny. Minęło trzy lata i dwa miesiące. Miałem możliwość wyjść na wolność. Mówię, Boże, jeśli Ty potężnie tak działałeś, tam napisane jest, że, że się nie zmieniasz. Jak to teraz ma wyglądać? Wychodząc z więzienia, opadły emocje, religijność spadła, Bóg został zakopany. Jezus, to, czego się uczyłem w więzieniu, to, co odkrywałem na kartach Biblii, było już zapomniane. Bardzo szybko w, wpadłem w, w ciekawość, co się zmieniło przez trzy lata, kiedy mnie nie było.
Mój dealer siedział wtedy w więzieniu, nie mogłem do niego się dostać. Pewnie bym spróbował. Miałem zawsze swojego dealera od kokainy, który po prostu był zawsze sprawdzony. Jeśli rozrabiał, to niewiele tego narkotyku, więc zawsze wiedziałem, od kogo kupuję. Nie udało mi się do pewnych rzeczy wrócić, ale wtedy mnie mną zatrzęsło, w którym miejscu stoisz. Znowu trafisz do tego samego. I to był taki mój moment przełomowy, że zacząłem rozglądać się po kościołach.
Daniel zwraca się do pastora, by przyjął go do kościelnej społeczności. Jako były przestępca, który potrafił się zmienić, chce pomagać innym, tym, którzy siedzą w więzieniach i poprawczakach i nie potrafią znaleźć właściwej drogi.
Rozmawialiśmy tutaj na Radzie Starszych. No nie było to takie proste, że cieszyliśmy się bardzo, ponieważ wiedzieliśmy, że jest osobą z przeszłością, taką nieciekawą. I teraz rozpatrywaliśmy to pod kątem prawnym. Czy taka osoba może pójść do takich miejsc i tam prawnie będzie legalnie, czy, czy po prostu później ktoś nie będzie miał pretensji do kościoła, tak? Ale po modlitwie, po zastanowieniu, po rozmowach powiedzieliśmy, że, że nie, że mamy patrzeć bardziej na wymiar duchowy. I powiedzieliśmy: Daniel, rób to. Idź i zawracaj tych ludzi z drogi do, do piekła.
Od tamtej pory wszystko zaczyna się układać. Daniel poznaje Agnieszkę, wkrótce biorą ślub.
Opowiedział mi, że był w grupie przestępczej, opowiedział mi, co, co robili, do jakich granic się posunęli. Bardziej obawiałam się nie jego przeszłości, tylko tego, czy naprawdę się zmienił. To było dla mnie najważniejsze.
Dzisiaj tworzą wspaniałą rodzinę. Mają dwóch udanych synów, dla których Daniel jest cudownym ojcem. Może nie jest mu łatwo, bo musi zmagać się dziś z wieloma problemami, które kiedyś były mu obce, ale jest szczęśliwy. Żona wspiera go w jego działalności na rzecz innych, ponieważ dobrze wie, ile może być warty każdy uratowany gangster. Pomoc innym to dzisiaj dla Daniela sens życia. Zawraca z drogi przestępstwa ludzi takich jak kiedyś on. Ale też z wielkim zaangażowaniem i oddaniem pomaga osobom niepełnosprawnym.
Dzisiaj zajmuję się pomocą drugiemu człowiekowi w bardzo różnych sytuacjach. Tak jak teraz jestem przede wszystkim osobą do pomocy, czyli do transportu, do, do tego, abym po prostu mógł w jakikolwiek sposób usłużyć. Kiedy ja byłem pierwszy raz, robiłem koncert dla osób niepełnosprawnych i wtedy tak strasznie mocno płakałem. Naprawdę Bogu dziękowałem za to, że mam zdrowe ręce, za to, że mam zdrowe nogi.
Wtedy też poczułem tą wdzięczność, że udało mi się wyjść z tarapatów więziennictwa, że mogłem z przestępstwa zrezygnować i że mogę dzisiaj Bogu służyć tymi rękoma. Ja na przykład jako przestępca gdzieś tam się na przykład pogubiłem, ok? Jestem sprawny, wszystko mogę sobie gdzieś tam wytłumaczyć, ale osoba, która, nie wiem, rodzi się i dalej, i, i dalej dziękuję Bogu, to już jest ciężkie mimo wszystko, nie?
Ja wierzę w plan Boży, bo chce mnie użyć do czegoś, do czegoś ważnego.
Okej. Wielki plan Boży.
Tak. A osoby niepełnosprawne chcą mieć sukcesy, zakładać rodzinę, a być aktywnie zawodowo, a kochać, marzyć i, i robić różne rzeczy, tak jak każdy. Myślę, że każda, każda rzecz, którą się robi dla innych, jest, jest ważna i cenna.
Fajnie.
Dzisiaj jest w ogóle ciężko o ludzi, którzy gdzieś poczują taką głębię wewnętrzną, duchowość i chcą pomagać innym ludziom, którzy byli, którzy są w tragicznej sytuacji, gdzieś w zakładach karnych, w więzieniu. Także na pewno podziwiam Daniela za jego służbę. Jestem Bogu wdzięczny za to, że on jest. Na pewno ma zielone światło tutaj, w tym kościele, żeby mógł po prostu pomagać, wyciągać z dołka tych ludzi, którzy gdzieś tam zabrnęli.
Daniel ma wielkie sukcesy. Przestępcy słuchają go, wierzą mu, że można zmienić swoje życie, że można wybrać inną drogę. Skoro udało się to Danielowi, to dlaczego im nie ma się udać? A Daniel nie ustaje. Odwiedza więzienia, poprawczaki. Nie odpuszcza żadnego człowieka, choćby tego najgorszego. Sam przecież był jednym z nich.
Ja byłem w tym miejscu, mi się otworzyły oczy, wielu z nich nie, wielu uważa, że tak powinno być, ale kontakt, jeśli chodzi o duchownego, jest przez to ułatwiony. Są to rzeczy, które po prostu zbliżają nas, dlatego że możemy czasami popłakać nad tymi samymi po prostu błędami. Kiedy przychodzi się wyspowiadać, kiedy przychodzi zrzucić z siebie pewien ciężar e, odpowiedzialności, łatwiej powiedzieć, rozumiem cię, byłem w takiej samej sytuacji.
W następnym odcinku Piotr, groźny przestępca o pseudonimie Gepard, który ponad dwadzieścia lat spędził w więzieniu.
Jeżeli zaczyna się handlować bronią, kobietami, jeżeli odbiera się długi, jeżeli się planuje napady, jeżeli się strzela, to już jest grupa mafijna, to nie jest zorganizowana grupa, to jest grupa mafijna. Nie?